Siema.
Siemano, w dzisiejszym odcinku lecimy z wyrzutnią Little Boy Titanium Salute od Srpyro, 16 strzałów, 20 mm,
Na 15-20 metrów się wbija.
20 sekund czas strzelania.
O. Gramatura jest tu.
Gdzie? Tu?
No, chyba tu.
Czy z drugiej strony?
Z drugiej, no. 96 gram na kategorii F2. I to jest nowość.
Mamy tylko lont podstawowy.
Możesz otworzyć.
A pisze, że jeden lont, a drugi nie ma.
Tak pisze.
Nie być drugi, jak tak pisze.
A tu może. A sprawdź ma.
Nie ma, bo to jest od tego jednego.
Mówisz?
Mhm. Nie ma.
No ja.
I niestety <laughs> nie mamy mniejszych kamieni.
Nie mamy mniejszych. Męczyliśmy się, żeby je tu kurde przenieść.
A trochę wieje wiatr, dlatego nie chcemy, żeby nam się wyrzutnia przewróciła. <laughs> Wielkie kamloty. Czekaj. Gdzie będzie stał, żeby wyrzutnia stała w stronę twojej kamery?
No to jest nieważne, wiesz? Bo to prosto strzela, to nie masz kątowych. Dobra. To ja my się widziałem po krótkiej przerwie, idę tam.
Aha, no dobra.
Odpalaj! Dobra, lecimy z wyrzutnią Little Boy. 16 strzałów, 20 mm. Tytana. To nie jest prawdziwy tytan, lecz jest hukową wyrzutnią. Chłopak się tam męczy, bo nie mamy żarowej. Bo się rozwaliła, od funkę dostałem, to zgubiłem, jak nas ochrona goniła. Bo nas goniła. Postrzelaliśmy to. Co? Dobra, ja tu pogadam z widzami. <laughs> No i możecie wpaść do sklepu Pirogrzmot z kodem rabatowym PiroŚwiry minus 10% taniej. Kolega tam się męczy. Musimy chwilę poczekać. Dobra, widzimy się po krótkiej przerwie, jak odpalimy wyrzutnię. Dobra, jest odpalona.
Dobra, jest git. No, tylko wyrzutnię kupicie za około 40 zł na sklepie Pirogrzmot, ale używając naszego kodu minus 10% to tam ci wyjdzie z 30 parę. Jak oceniasz? Idę! Przywitaj się! <laughs> No to dźwięk. <laughs> Witałem się na początku, ci powie.
Ale
Dobra.
Znaczy szkoda, że nie miała finału ogólnie, ale miała Titanium Salut razem z efektem.
No już. No, efekt był. Niby tytan.
Ale Titanium był w środku.
No dobra, no to właśnie by było na tyle. Ja wyrzutenkę oceniam na mocne coś koło 40 zł, ale z kodem będzie taniej.
A ile kosztuje? No to jak to 40 zł, na moje się opłaca.
Ile, na jakiej oceniasz szkale?
Dobry, mocny huk.
No dobra.
Ja i daję taką mocne 8 z plusem.
No ja daję taką siódemeczkę z plusikiem. No i to byłoby na tyle. Little Ball Ace Srpyro. To mamy jeszcze voodoo rakiety. Oj, nagrałem twoją twarz. I tak cię każdy zna. Mnie też na Facebooku stalkują.
Żadna.
Dobra, to by było na tyle. Siemano.
Widzimy się w kolejnych odcinkach.
No to siemanko. Chcę się pożegnać? No pożegnaj się z widzem.
Nara!